Piraci na Dolinie Trzech Stawów? Zgadza się. Wpadliśmy na trening rugby, żeby zobaczyć, o co w tym biega.
Super! Super!
Jak to się stało, że trafiłeś na trening?
E, pi- pierwszy raz się przekonałem, że jest fajnie i już tutaj chodzę.
Dlaczego warto trenować rugby?
Żeby szybko biegać.
Podobają ci się treningi?
Tak.
A co najbardziej lubisz?
Belka.
Jesteś dobry w berka?
Czasami, jak jestem wyspany.
Rugby staje się coraz bardziej popularne. Skąd w ogóle pomysł, żeby utworzyć drużynę w Katowicach?
No ja prowadzę, już wiele prowadziłem drużyn na Śląsku. Katowice to było zawsze moim marzeniem i do tego dążyłem, żeby tutaj w centralnym mieście na Śląsku zrobić największą drużynę. No i udało się nam w końcu, rok temu otworzyliśmy akademię, otworzyliśmy klub seniorski. No także marzenie się spełnia i teraz dążymy do tego, żeby to była naj, najlepsza drużyna na Śląsku.
Dawaj, ty, dawaj Karol, tyłem, tyłem, pracuj, pracuj!
Nasz klub budujemy tutaj na, na zasadzie rodzinny e, i to nawet jak treningi widać, to mamy tutaj pikniki, rodziny spędzają czas, my wchłaniamy, pochłaniamy całe rodziny, które nam pozwalają rozwijać ten klub e, i to właśnie jest taki sport.
Na czym tak naprawdę polega ta gra?
Rugby tak naprawdę wywodzi się z Anglii, z miasteczka rugby e, i polega na tym, żeby podawać piłkę do tyłu, e, poruszać się do przodu, no i oczywiście mamy przeciwnika naprzeciwko siebie, który może nas e, sprowadzić do ziemi, zabrać nam piłkę. Wszystko oczywiście w, według przepisów, według zasad. No jest to dość siłowy sport.
Rugby czy rugby? Jak mówimy?
Doktor Miodek wypowiadał się, że i rugby, i rugby to można w obie formy stosować. Nasze środowisko e, stosuje formę rugby z tego względu, że do Polski po wojnie Francuzi sprowadzili, a oni mówili rugby.
Byłem z kolegą tutaj na skateparku i była taka impreza i tam była pani, moja stara trenerka. No i pani mnie zabrała i wyszło tak, że się zapisałem tu.
Przyszłam na pierwszy raz na trening i mi się bardzo spodobało i zaczęłam grać w rugby.
Poznałaś nowych znajomych tutaj?
Mhm. Najlepsze jest to, że można kopać, a i można mieć w ręce też.
Dlaczego warto trenować?
Warto, można sobie ro- rozwijać swoje wszystkie talenty i można pokazać, że jesteś silnym.
Żeby schudnąć, żeby być wysportowanym i... No co? Nie wiem.
Dlaczego przyprowadziłeś na trening swoją córkę?
Szukałem jakiegoś rozwiązania, żeby po prostu aktywność fizyczną, jakieś nawyki wprowadzić w, w jej życie, takie, żeby po prostu to zostało na całe życie. No ale szybko się okazało, że, że sam też tu, można powiedzieć, trenuję, razem to robimy, więc to nie jest tylko taki obowiązek rodzicielski, rodzicielski, moralny, powiedzmy, że tu przyprowadzam dziecko, tylko, tylko również uczestniczę w tym.
Są to treningi ogólnorozwojowe, gdzie uważam, że w takim wieku, jak jest Wojtek, czyli pięć lat, no to jest najlepsza forma ćwiczeń i sportu dla takiego dziecka. Plus to jest dla mnie ważne, że są to w końcu treningi, na których jest możliwość spożytkować zgromadzoną energię u dzieci. <laughs>
To jest dobra zabawa też, prawda?
Tak, przede wszystkim dobra, dobra zabawa i tworzy się taka, można powiedzieć, społeczność. Bardzo dobre relacje się zawiązują między rodzicami i wszystko jest w fajnej, takiej pozytywnej atmosferze.
Na Śląsku niedaleko gór jest silnych łotrów cały zbiór. Jak kilof uderzają, gdy się biorą do swej gry. Ze Śląska to piraci są, a Katowice to ich dom, więc rośnie niech piracka brać, by razem w rugby grać.
Ja generalnie w rugby już grałem wcześniej, w Mysłowicach. Miałem roczną przerwę i przez to, że z Pawłem, z trenerem już znamy się jakiś czas, wiedziałem, że zakłada nowy klub, więc postanowiłem spróbować ponownie.
Znajomy jeszcze na studiach e, dziesięć, dziesięć lat temu zaprosił mnie po prostu. U nas e, w Ukrainie byli takie, takie fany, chuligany, które zaczynali to rugby. Ja tam spróbowałem jeszcze bardzo dawno, ale miałem po prostu przerwę. No i tu się odnalazłem za osiem lat.
Twardzi jak skały, w żyłach jest piracka krew.
Pełne uderzenie mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć uderzeń. Wracaj, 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 wracaj! Dawaj, uderz to! No tu wyszła! Uderz!
Tak naprawdę sukcesem jest utworzenie drużyny, bo mało kto w Polsce potrafi w ciągu roku utworzyć drużynę, wystartować w Mistrzostwach Polski Rugby siedem. My tego dokonaliśmy. Oczywiście jeżeli chodzi o walory sportowe, jeszcze daleko, bo my nasz klub nie budujemy na doświadczonych zawodnikach, tylko pozyskujemy zawodników z naszego regionu. Chcemy zbudować solidną drużynę naprawdę o, tutaj na, na bazie rodziny.
Myślę, że najbardziej pociągająca jest przede wszystkim ta więź w drużynie i no adrenalina, jaką przynosi ten sport, bo jednak jest to sport kolizyjny, kontaktowy, dużo się dzieje.
Ogólnie rugby buduje się na, na wsparciu, na szacunku i, i to są te wartości, które tak promujemy wśród, wśród ludzi i mamy w drużynie bardzo dobrych ludzi, bardzo dobrą atmosferę i bardzo kolegujemy. A na piwo jak idziemy, no to w ogóle to jest najlepsza, najlepsza drużyna.
Piratem i w rugby chcę grać, w rugby, w rugby grać, w rugby, w rugby grać. Jestem piratem i w rugby chcę grać, w rugby, w rugby grać, w rugby chcę grać.